Moim zdaniem najważniejsza w naszym życiu, w naszym rozwoju, na naszej duchowej ścieżce jest dobroć. Po prostu dobroć. Z całą pewnością każdy z Was będzie miał inną definicję tej jakości. Pozornie jednoznaczna, w szczegółach już na pewno będzie się różniła. Dla mnie dobroć to bycie taką osobą, która pochyla się nad każdym potrzebującym pomocy. Ale uwaga, dla mnie człowiek dobry to taki, który jest dobry także dla siebie. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ przekonałam się w swojej praktyce również, że nie jesteśmy w stanie dać drugiemu człowiekowi czegoś, czego nie mamy w sobie. A zatem człowiek, który nie urzeczywistni w swoim życiu radości, nie potrafi tak naprawdę pocieszyć drugiej osoby. Człowiek, który nie urzeczywistni w sobie dobroci dla siebie, nie potrafi tą dobrocią podzielić się z innymi. Zawsze zaczynamy od siebie. I tak jak w każdej innej dziedzinie, jak w każdej innej jakości, zaczynamy od tego, żeby obdarzyć dobrocią siebie, żeby pomóc sobie, żeby dać sobie wszystko, co najlepsze. Kiedy tego dotkniemy, kiedy tego doświadczymy, jesteśmy w stanie dawać tę dobroć innym, bo już wiemy jak i wiemy też, co to znaczy. To jest trochę tak, jak z wysoką samooceną. Dopóki nie pokochamy siebie, nie jesteśmy w stanie nikomu dać miłości. My możemy mówić, że kochamy. My możemy kurczowo czepiać się czyjegoś rękawa. My możemy mówić, zależy mi na tobie, ale tak naprawdę kochać drugiego człowieka możemy dopiero wtedy, kiedy nauczymy się kochać siebie. I proszę pamiętajcie, że troska polegająca na tym, że się o kogoś ciągle martwimy, albo to, że ciągle przygotowujemy pyszne posiłki i podsuwamy komuś pod nos, nie oznacza miłości. Oznacza tylko podsuwanie pysznych posiłków, nic więcej. A zatem dobroć. Dobroć jest wtedy, kiedy jesteśmy także dobrzy dla siebie i od tego zaczynamy. I tutaj rzecz jasna, pierwsza rzecz, jaka na pewno od razu Wam przyszła do głowy, to asertywność. Dobroć nie polega na tym, że pozwalamy siebie wykorzystywać. To bardzo fajne, kiedy ktoś jest szczodry i rozdaje czy to pieniądze, czy jakąś swoją pomoc, swój czas, swoją uwagę na lewo i prawo każdemu, kto tylko pomacha rączką i powie daj mi.
To fajne, to szlachetne, to na pewno wspaniałe, szczere serce. Ale pamiętajmy, że w którymś momencie zostanie naruszona równowaga. Równowaga, która jest gwarantem harmonii wszechświata. Kiedy równowaga pomiędzy dawaniem i braniem zostaje naruszona, znika dobro. W jego miejsce pojawia się rozczarowanie, pojawia się poczucie niespełnienia, a czasem nawet, czasem nawet agresja. To oznacza, że jeśli jesteśmy dobrzy dla wszystkich dookoła, a nie jesteśmy dobrzy dla siebie, czyli nie jesteśmy asertywni, to w pewnym momencie zaczynamy jakby odczuwać mnóstwo negatywnych emocji. I te emocje nas zjadają. I te emocje powodują, że w którymś momencie stajemy i mówimy: świat nie jest dobry, tu się nic dobrego nie dzieje. Ja zrobiłam tyle wspaniałych rzeczy, ja tak bardzo pomagałam i co z tego mam? No właśnie, brak równowagi. Dlatego trzeba być asertywnym. Kiedy daję ze szczerego serca, ale wiem, że to, co robię, jest słuszne i że tak trzeba i widzę w tym sens, wówczas nie mam tych negatywnych emocji. Wówczas odczuwam radość, radość dzielenia się z innym. Odczuwam nawet zachwyt życiem i zachwyt wszechświatem, w którym mogę poprzez piękno swojego serca dzielić się z innymi. Natomiast y, jeśli równowaga zostaje naruszona, jak powiedziałam, przede wszystkim y, pojawia się poczucie utraty sensu tego, co robimy. A do tego nie powinniśmy dopuszczać. A zatem, jeśli ktoś próbuje Was wykorzystać, jeśli czujecie, że ktoś wymaga od Was czegoś, czego dać nie chcecie, nie dawajcie. To nie jest to miejsce i czas. Pamiętajcie, że na ziemi nic nie musimy. Niczego nie musimy. To my decydujemy o każdym swoim kroku. To my dokonujemy swoich własnych, suwerennych wyborów. Bycie dobrym oznacza dzielenie się miłością. I ta miłość może przybierać różne formy. To może być właśnie ciepły posiłek podany komuś z miłością, dlatego że go kocham, dlatego że chcę, żeby z radością, ze smakiem zjadł to, co przygotowałam. To może być pomoc terapeutyczna, dlatego że chcę z miłością pomóc komuś, żeby jego życie nabrało blasku. To może być cokolwiek innego, co damy drugiej osobie. Ale przede wszystkim jest to okazywanie miłości i szacunku. Jest to dawanie drugiemu człowiekowi prawa do tego, żeby był sobą, żeby robił to, co uważa za słuszne.
Czasem może to być trudne, szczególnie wtedy, kiedy widzicie, że ludzie sami sobie robią krzywdę i macie wtedy ochotę przekonać ich, zatrzymać i wywierać na nich nacisk, żeby nie wchodzili tam, gdzie wiecie, że nie jest dobrze. Bycie dobrym to także dobrym dla siebie. A bycie dobrym dla siebie oznacza, że nie tracimy energii na przekonywanie kogoś do czegoś. Nie przekonujemy nikogo do niczego. Pokazujemy, mówimy, tam jest źle, nie idź tam. Ale jeśli osoba chce iść, jej wybór, ma do tego prawo. Bycie dobrym dla siebie to nie y, cierpienie y, z tego powodu, że ktoś nie spełnia naszych oczekiwań. Bycie dobrym dla siebie to rozumienie, że my dla siebie jesteśmy najważniejsi i że w miejsce jednej osoby, która popełniła błąd i gdzieś tam zrobiła coś nie tak, przyjdzie mnóstwo innych, wypełnionych światłem, takich, którzy z nami rezonują. I pamiętajcie, zmieniamy się, transformujemy cały czas. Dlatego też w naszym otoczeniu wszystko się zmienia. Jedni odchodzą, drudzy przychodzą. To są zmiany. Wibracje wewnątrz nas odpowiadają tym ludziom, którzy są wokół nas. Jeśli się zmieniają, to znaczy, że tak ma być. Bycie dobrym dla siebie to kochanie siebie i dawanie sobie prawa do szczęścia.